Kochani, to jest praktycznie ostatni element do wywiezienia, do wypiaskowania. Bo tak jak już gdzieś tam mówiliśmy, reduktor, skrzynia biegów mamy już w podkładzie i to złożone. To jest element, który przeleżał u mnie dość długo. Odkręciłem już tą zaślepkę, blaszkę. Ona jest na bank oryginalna, ale dość mocno pogięta. Oczywiście to idzie sobie wyprostować, nie jest problem, ale mm, ta zaślepka <clears throat> fordowska tu powinna mieć F-kę. Yy, I chyba sobie kupię tą blaszkę w kopii, ale żeby miała tą F-kę i była taka idealnie prosta. Gwinty przegwintowałem już, gdzieś tam poza kamerą. Yy, tu mamy bite du-, bitą dużą taką F-kę i cyfrę dwa. Yy, tu jest jeszcze G P, o, G P W i też numer. Kiedy to będziemy mieli już wypiaskowane, bo to kameruję ostatni jakby raz w takim stanie. Yy, oczywiście to psikniemy podkładem, malujemy w kolor i, i, i montujemy w całość. Także to tyle. Następny materiał z tego elementu będzie już, kiedy będziemy montować całą skrzynię biegów z reduktorem.
Ok, z racji tego, że będziemy wozić kolejne elementy do piaskowania, yy, wywieziemy za jednym zamachem te wzmocnienia, które wycięliśmy z naszej starej yy, burty. Mam zamiar je tutaj podmienić do tego elementu, czyli, czyli zrobimy tak, że ten dół zostanie w kopii, w tym miejscu będzie łączone, eee, a to wymienimy z racji tego, że one są całkowicie inaczej zrobione. Eee, ten oryginał jest szerszy i to nawet znacznie. Eee, I zawsze one to były tutaj na środku takie tutaj spawane. Dwa takie spawy mają, a ten tutaj nie jest w ogóle spawany. Ale głównie chodzi o szerokość i kształt nawet y, tych zagięć i tak dalej. Dla mnie to jest jakiś charakterystyczny element, który mam nadzieję nada takiego jakiegoś jakiejś takiej fajności tutaj w tej burcie. A skoro te elementy mamy, więc to nie będzie robiło problemu. Moim zdaniem jeszcze przed yy, po prostu wypiaskowaniem jest usunięcie tych elementów, yy, które są już niepotrzebne. Tu, czyli tak, ten jeden mam już oczyszczony, a z tego muszę wyciąć tą blaszkę i tą blaszkę. To poszycie tak, żeby tam wypiaskować to fajnie. Też podmienię ten element. Hmm, powiedzmy, że on jest bardzo poprawny. Różni się minimalnie kształtem zagięcia tutaj, ale to chyba wynika tylko z tego, że o, ten, ten w kopii jest z cieńszej blachy zrobiony. Oryginał jest trochę grubszy. Tego może na kamerze nie widać, ale po zmierzeniu widać. Podmienimy tylko tą śrubkę, bo u nas już ten gwint jest mocno zmęczony. Ale z ciekawostek wychodzi tak, że tutaj jest dana po prostu zwykła śruba, a w oryginale była to jakaś taka specyficzna śruba z takim łebkiem. O. Także zobaczę, może nawet zamienimy te łebki jakoś, coś pokombinujemy sobie. A, zobaczymy, jak to wyjdzie z możliwościami. Także kiedy tą burtę w końcu zaopatrzę w te oryginalne elementy, wkręcamy ją do ramy i do niej będziemy sobie już doklejać podłogę i tak dalej.
Kochani, z racji tego, że jedziemy na piaskowanie, wywożę te wszystkie rzeczy do przedniego i tylnego mostu. Moje zadanie teraz porozkręcać to na tyle, żeby móc to przepiaskować. Następnie bębny do przetoczenia minimalnego. No i zaczynamy składanie. Także nagrywam taki krótki filmik, jak to wygląda jeszcze w takim stanie, można powiedzieć, w miarę dziewiczym, starym. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało po pomalowaniu i złożeniu.